Siema, jestem Samuraj. W dzisiejszym odcinku kończymy oczywiście budowę naszego gwiezdnego niszczyciela. Już dzisiaj nazbierałem dużo stone'a. Teraz sobie wyłożę całą tą krawędź. Postawiamy bloki. Dzisiaj to nie będzie jakby budowanie na mega ryzyko, bo będziemy robić bardziej trochę też pomieszczenia. A, i zapomniałem wam powiedzieć, że mam zamiar, żeby cały ten niszczyciel będzie moją tajną bazą. No może nie tajną, ale bazą. To będzie moja baza, która będzie bardzo na redstone oparta. Więc jeszcze mnie będzie czekać bardzo dużo zbierania właśnie redstone'a. Dobra. Już tu zrobiłem takie schodki, takie ramy mniej więcej, gdzie będzie ten wlot. Mam dużo czerwonej wełny, bo miałem. Mam owce, zaraz wam pokażę. Dużo owiec zafarbowałem. Sorry, pewnie u was to jest dość głośno. Dużo owiec właśnie zafarbowałem w celu pozyskania tej wełny do jakby takiej śluzy, która ma wypuszczać myśliwce w Gwiezdnych Wojnach. Wam teraz przesyłam właśnie, myślę, że w montażu wam dodam, jak będzie mniej więcej, na jakim statkiem się inspiruję. Ja to wszystko wyłożę i za chwilę do was wrócę. Dobra, zacząłem już wykładać drugą połówkę. O Jezu. Widzicie, mam diamentowy kilof już dość zużyty. Nie pokazywałem wam go, jak kraftuję, chociaż coś mi się stało z plikiem. Ale widzicie, mam już go dość mocno zużytego. No nakopałem stone'a, nie? Więc ja wracam do wykładania. Dobra, skończyłem wykładać, teraz trzeba to wszystko koblem wyłożyć. Dobra, siema, jestem, wyłożyłem już wszystko. Teraz będę, no już budowałem oczywiście. Nie wiem, czy to wyłożyć jeszcze stone'em, bo to nie jest cobblestone. Myślę, że nie. Wiecie co? Zamiast tej tajnej bazy zrobię mob grinder. Co wy na to?
Nie aż tu. Teraz trzeba wyłożyć jeszcze warstwę. No, jakieś błędy chore popełniam. Dobra. Nie, no jest chillek z materiałem. Tutaj będzie wejście. I tutaj sobie zrobimy wszystko półpłytkami przełożymy. Ojej. Mam nadzieję, że szybko się ta noc skończy, bo nie chciałbym, żeby creeper mi tutaj buchnął. A już była raz taka sytuacja. Nie wiem, jak tak wolno będę szedł, to nie wiem, co będzie. Potem robimy jeszcze. No, jak to już wyłożę, to zaczynamy, że tak powiem, już robić bardziej normalnie. Co to się tam? O, dobra, już. O, jak już skończę to wykładać, to już zaczynam zaokrąglać do tej linii, a później wyłożymy po prostu czerwoną wełną. Mam nadzieję, że mi w ogóle czerwonej wełny wystarczy. No jak wyłożymy czerwoną wełną, wlejemy, zrobimy sobie źródełko. Jeszcze jest. I będziemy sobie stamtąd brać wodę i ta woda będzie grać rolę chyba takiego pola siłowego, które wam też zaraz pewnie w montażu pokażę. Dobra. Ja lecę to okrążyć, a i widzimy się za chwilę. Dobra, jak widzicie, już wszystko jest wyłożone pięknie. Teraz będziemy zaokrąglać. Dobra, tak widzicie, duży przypiks, bo szkielet mi prawie ubił. Tak, muszę sobie zlecieć na dół, żeby sobie nazbierać jedzenia, bo jedzenie tu ważna sprawa. Dobra, lecimy, widzę dużo owiec, więc sobie będzie trzeba nazbierać. Widzimy się już, jak nazbieram trochę tego jedzenia. Dobra, już jestem, no, już widzicie, jestem najedzony, już wziąłem na górę. Kontynuuję budowę. Dobra, siema, jestem. Już bardzo dużo zrobiłem.
A kończy mi się stone. Ale też jeszcze mam jeszcze jednego skrzynka stone'a, którego nazbieraliśmy w którymś tam odcinku. Dobra, mamy już dużo rzeczy w sumie. No i tak myślę, że na całego jednego niszczyciela to co najmniej jeszcze jednego chesta będzie trzeba. A i mój mob grinder bardzo dobrze działa, moim zdaniem. Po prostu Gwiezdnego niszczyciela się nie dało zrobić. Oczywiście jeszcze milion latarni będę musiał zużyć, żeby nie robić w ogóle. Żeby tu się nie respiły te moby. No ale to już tak wygląda fajnie. I najlepsze jest to, że pod sam koniec zabrakło mi dosłownie dwóch klocków. I musiałem się tam kopnąć po nie. Dobra. I teraz trzeba zrobić drugą stronę. A to będzie... W sensie wiem, niektórzy nie lubią, kiedy się daje głową o sufit, ale mi to jakoś nie przeszkadza. No i jeszcze będzie trzeba tutaj jedną ściankę położyć, żeby można było chesty kłaść. No więc myślę, że dobrze się wszystko zapowiada. Oczywiście pajączki się respią, nawet tam mamy okaz specjalny, czyli Enderman. Widzicie, widzę, że w moim EQ też są kości i strzały, co oznacza, że szkielety były, więc no myślę, że mob grinder działa w 100%. No, wracam do budowy, was nie będę tym zanudzał. Druga połowa <clears throat> już też jest skończona. Czekaj. Czy dobra? A, jeszcze trzeba tutaj tylko. Ej, raz. Tak. No i trzeba jeszcze skasować oczywiście to wszystko, żeby można było po tych schodkach chodzić. A styk, dobra. A, jakie błędy tutaj są. W których miejscach. Dobra. I te... Co to? Co to jest? I to tak musi. Dobra, muszę. Muszę jednak tylko zrobić. Dobra. Tu się schodzi. No i klasa. Teraz się zastanawiam, na jaką maksymalnie wysokość to pociągnąć. Aha, chyba jedzie mój brat. Dzień dobry. Tak.
Możesz coś powiedzieć. Nie, to się nagrywa. Powiedz coś. No, powiedz coś. Dobra. Więc ja to wykładam. Dobra. <clears throat> Udało się już oznaczyć mniej. No i jak widzicie, mob grinder zaczyna działać. Dobra. Chwila, chwila, dobrze. Wszystko jest na dobrze. Dobra, to zaraz sobie muszę zacząć. Muszę drapać się na głowę. A myślę, że tutaj zrobimy tak, jak zresztą i tam. Eleganckie na pięć schodeczki. To będzie dobre. Ale zawsze mi się podobają te ubrania zombie. Nie wiem czemu. <clears throat> Ładny kontrast w ogóle zombie mają kolorów. Nie wiem, może jestem dziwak, ale mi się to po prostu podoba. Dobra. <clears throat> No to teraz mniej więcej. Ajajajajajaj. I tutaj by się przydało postawić schody. Ale to później. Nie wiem. Nie, te moby nie zauważyły. W sensie... Gdzie tu nie ma? Dobra. Dobrze by było, gdyby te moby mnie nie zauważyły. W sensie szkieletów i zombie to się... W sensie może szkielet... Najmniej się boi zombie, później szkieletów, a na samym końcu creeperów. Bo jak creeper mi buchnie, to nie ręczę za niego. Co? To jest nagrane na filmie, skakały. Widziałem. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Dobra. Dajmy klocek. To i dobudowujemy. No. Widzimy się już za chwilę. Wiecie co? Ja już kończę ten odcinek. Będzie druga część.